Mm, tak, właśnie dostałem laga, bo no wiedziałem, że mi nie utrzyma ta gra, więc no za dużo się nie miałem co spodziewać, więc wracamy powoli do gry. Było mi nie ryzykować jednak, będę musiał coś wykombinować na ten tablet, bo to już mnie doprowadza wszystkiej pasji, więc naprawdę nie wiem, chyba po prostu ściągnę sobie emulator na kompa i jakoś to zrobię. Także tego. Nikt mi załaduje. No, po prostu było mi po prostu... O! Jolo, wróciłem. No i proszę, tak się zabija. Area graby. Tak, tak się żyje. No i tutaj można otwierać do chwili. Uciekaj, panie. Ogólnie turety się szybko bardzo puszują, więc można się skupić najpierw na farmie. Tak, proszę bardzo, o. No i tak się mniej więcej gra. Tylko jestem w szoku, że mnie nie cofnęło do, do tego, bo powinien, powinien się cofnąć. Ale niech będzie. Się jakoś to po prostu złączę i tyle. Yy... Tak, moment. Aha, tylko... O Jezu, ale źle wziąłem. To może weźmiemy to. To będzie bardzo dobre. To będzie bardzo... To będzie nawet bardzo dobre. Bo patrzcie, co ja będę teraz robił z tego swojego pierwszego skilla. Szczególnie, że ja go jeszcze maksuję, więc to będzie stun. Hmm, tak. Sprzecio, sprzecio szatanista. Tak, bo tak się też nazywam w niektórych... No, no dziś to mam taką nazwę, więc wszystko pasuje. Zero aluzji. Wait, clear. Chodź tu. Kici, kici. Tu uciekasz. Chodź tu. Ten bot był dziwny.
Mining has begun.
No, niech mi się otworzył minę. Tylko, że tak nic nie będzie robił. No, może mu pomogę. Będzie, będziemy grzecznymi kolegami. Przejdę się mu pomóc. Ogólnie boty są o tyle dziwne, że one się zacinają właśnie w, tej kawał, w tym kawałku dżungli, gdzie właśnie jestem. One biegają ciągle wokół, wokół tego. Elo. Ale mógłbyś pomóc.
Your team captured one of two minion mines.
No, tak się odstrasza botów.
Allied minions are now stronger.
Wykonanie poziom ekspert. Nie pykło. Chciałem go przeciągnąć, ale nie zdążyłem, bo tutaj recall jest strasznie szybki. A i tutaj też nie ma run masterek, więc nie są. Wszyscy się drą tutaj jak nie wiadomo kto, no po prostu nie ma, nie ma, nie ma środowiska, żeby nagrywać. To jest chore.
Allied hero killed.
I co teraz to tak, mam nadzieję, że tego nie słyszycie, bo to będzie straszne. Co? Mm. Dobra, gadamy. No, nie wiem, nic nie jestem spokojnie, dlatego nagrywam się nikogo nie ma. O Boże, spróbowałem. No, no, może po chłopie. Dostał.
Your team captured the second minion mine.
No po prostu dostał, no nie, nie ma do, do mówienia.
Allied minions are now maximum strength.
No.
Turret destroyed.
Tak się puszuje Quinnem pod A P. Dobra, wszystko się nagrywa. No, tak pinga sobie dla beki cisnąłem, a co tam? Niech będzie. Puszujemy tu turety, jak nie wiadomo kto.
Gold mine is almost full.
Dobra, uciekamy. A myślałem, że wejdzie. Chodź, nie wejdzie trzydzieści. Jezu, nawet z tego skilla, którego nie będę maksował. No. Patrzcie na to. Stun. Bo tego wykończę.
Enemy hero.
Zabity.
Ooh.
A przepraszam, bo ja ogólnie trzymałem te mikrofon, zapomniałem, że nie mogę, bo tak to nie będzie mnie słychać. Więc troszkę słyszycie pewnie tylko grę. Tak. Sprzeciorasowy zabójca. Tak jest. Kici. Chodź tu, kici, kici. Zginiesz ty? No dziękuję. Zjemy sobie potiona. Puszujemy dalej, a co tam? Jedziemy. W sumie mógłbym pójść do sklepu leśnego, ale mi się nie chce. Ciapnę ten turet.
Dobra, turet przepchnięty. Tak, i tutaj jak się wysadza turety, to one zadają damage na koniec. Taki prezent. No, Energy Recharge mi się przyda. O, ty, to będzie dobre. To będzie dobre, już to czuję. To bo ja rzadko kiedy gram postaciami pod A P, więc... Nie dość, że nie, nie można walnąć żadnego C C, bo po prostu zostanę silence'a, nic więcej. To jeszcze sobie idę jak chory po prostu bez niczego. Także fajnie, fajny ten champion jest po prostu zbalansowany bardzo. Dobra, idziemy, idziemy po tego, co on zostawił. Elo. Chodź tu. Psi. Uuu, ty! Nie wolno tak. Zaraz go złapiemy. Chodź tu. Jezu, te lagi. No, dostał danka.
You are unbeatable.
Tak, czasami mi też zatnie i to jest właśnie śmieszne, jak się minę.
Enemy turret destroyed.
No to kończą zaraz, no trudno, my sobie też ciśniemy, no i będziemy bogaci. trzysta golda, trzysta golda kolejne pieszo nie chodzi.
Enemy turret destroyed.
Boty nawet się z nimi bić nie próbują, o co tu chodzi. No, zrobiliśmy to.
Immense gold payout collected.
Stać mnie? Stać mnie. Dobra. O, skończyli. Dobra, to tu biegaj, biegaj, panie, biegaj. No cóż, on się przejdzie.
Enemy.
Zobaczycie, chociaż dobra to. Pewnie dojdzie tu zaraz, ale... No także tego, jest wszystko pięknie, ładnie. dziesięć minut zrobiliśmy to. Więc... No zmontuje się filmik może. Pierwszy raz będzie montaż. Tak jest. No wiadomo, bot game. Więc to byłoby na tyle. Nie, no mam nadzieję, że gierka się spodobała. Więc no, do zobaczenia się.